To, co często jest wyzwaniem, jeżeli chodzi o zarządzanie międzykulturowe w organizacjach, to że podchodzimy do niego bardzo powierzchownie. Są takie 4 właściwości kultury narodowej, które trzeba brać pod uwagę, jeżeli mówimy o sprawnym, skutecznym zarządzaniu różnorodnością międzykulturową w naszych organizacjach. Pierwszą tą właściwością jest fakt, że kultura jest wszędzie. Ona nie sprowadza się tylko do tego, jak wyglądamy, do tego, że mówimy ze śmiesznym akcentem, ale sprowadza się rzeczywiście do tego, jak się witamy, na co zwracamy uwagę w danej przestrzeni, w jaki sposób konstruujemy zdania, co jest dla nas ważne, co będziemy pomijać. Kultura narodowa sięga dosyć głęboko, jeżeli chodzi o to, jak się zachowujemy na co dzień, jak się zachowują też społeczności. Kultura pochodzenia może wpływać również na to, jakie emocje będą pokazywane przez daną osobę, czy na przykład jakie rzeczy będzie dostrzegać. Osoby, które pochodzą z krajów kolektywistycznych, na przykład, są znacznie wrażliwsze na kontekst. Szybciej wyczują w rozmowie, czy osoba jest zdenerwowana, czy osoba miała coś być może pod spodem na myśli i będą to ważniejsze dla nich komunikaty niż dla osób z kultur indywidualistycznych. To możecie czasem dostrzec na przykład na spotkaniach biznesowych, że wasz partner biznesowy się nie uśmiecha. Nie musi to być sygnałem, nie wiem, niezgody na coś czy złego nastroju, ale może być właśnie sygnałem powagi. Drugim aspektem kultury jest jej wielowarstwowość. Często się skupiamy na tym, co jest widoczne dla oka. Jednak to jest tylko i wyłącznie ta zewnętrzna warstwa cebuli, do której można porównać kulturę narodową. Tą warstwę nazywamy warstwą symboliczną. Rzeczywiście, tak jak dostrzegamy na co dzień, są pewne bardzo konkretne symbole, którymi się poszczególne kultury różnią. To, co nam się kojarzy obrazkowo z danym miejscem na ziemi. Na przykład sari dla Indii będzie czymś takim, co można by było nazwać symbolem kulturowym. To, co już zaczyna powoli tłumaczyć nam zachowania, to jest ta druga warstwa cebuli, czyli bohaterowie. W każdej kulturze, i tu zarówno w kulturze narodowej, jak i w kulturze organizacyjnej, są takie postawy, są takie postaci, które daje się za wzór pewnych zachowań. Zastanówcie się, jakiego typu bajki słyszeliście jako dzieci i jakiego typu morał z nich szedł. Trzecią warstwą są rytuały. Ważne momenty w życiu danej społeczności, ważne momenty w życiu danej kultury, które mówią o tym, w jaki sposób są regulowane relacje w danej kulturze. Na przykład do pewnych osób w ramach naszych rytuałów będziemy mówić per pan, pani, do kogoś będziemy mówić jego ekscelencjo, a jeszcze do kogoś będziemy odzywać się Proszę księdza. I to jest pewien typ rytuałów. To, jak adresujemy siebie nawzajem. Ostatnim i centralnym punktem każdej kultury narodowej jest to, do czego najtrudniej dotrzeć, czyli do wartości. My sami, będąc zanurzeni w danej kulturze, uznajemy, że ten środkowy element cebuli jest oczywisty i że każdy tak ma, ale to nie jest prawda. Dla każdej kultury ta cebula jest inna i ten środek cebuli będzie też inny. To od wartości danej kultury narodowej zależy, jakie są rytuały, które w niej obowiązują, zależy to, jacy są bohaterowie, którym hołduje się w danej kulturze i na sam koniec zależą też te symbole, czyli to, co jesteśmy w stanie dostrzec. Trzecim aspektem, który jest ważny, gdy przyglądamy się różnicom kulturowym, to to, że kultura jest automatyczna, nie da się jej wyłączyć. Jesteśmy uczeni naszej kultury, jesteśmy uczeni tego, jak się zachowywać zgodnie z kulturą i co jest ważne w relacjach z innymi od maleńkości. W związku z tym trudno jest nam wyłączyć to postrzeganie. No i ostatnim aspektem, który może też tłumaczyć pewne wątpliwości, jeżeli chodzi o różnorodność międzykulturową, jest jej niejednorodność. Każdy z nas pochodzi z więcej niż jednej grupy. Nas determinuje nie tylko to, że jesteśmy z danej narodowości, ale każdy z nas też wychował się w bardzo określonym miejscu w tym kraju. Pochodzimy z danego miasta, z danego osiedla, uczęszczaliśmy do kościoła, do wspólnot religijnych, chodziliśmy na zajęcia dodatkowe, byliśmy uczniem, uczennicą danej szkoły, studentem, studentką danego uniwersytetu. Te wszystkie konteksty mają wpływ na to, w jaki sposób my się zachowujemy. To też jest taki aspekt kultury, który warto jest mieć na względzie, że to, że na przykład nauczymy się współpracować z jednym konkretnym Francuzem, nie będzie oznaczało, że drugi Francuz będzie się zachowywał identycznie do tego pierwszego. Nawet jeżeli się zgadzają wobec tego, że są Francuzami, to dla jednej i dla drugiej osoby bycie Francuzem będzie oznaczało trochę różne rzeczy.